Witam, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. W ciągu najbliższej doby sytuacja synoptyczna nie ulegnie zbytnio istotnej zmianie. Nadal spodziewajmy się opadów deszczu na północnym zachodzie i na krańcach wschodnich. Dalej ściana wschodnia będzie pod wpływem układu niskiego ciśnienia związanego z frontem atmosferycznym znad Skandynawii, więc tam możliwe opady deszczu. Ale w wielu miastach słońca nie zabraknie, bo układ wysokiego ciśnienia znad Niemiec będzie poprawiał pogodę w Polsce, a konkretnie klin wyżu sięgnie nad niektóre województwa w Polsce. W nocy, w tym najchłodniejszym momencie nocy, od jednego do ośmiu stopni i uwaga na deszcz, bo ten będzie pojawiał się w rejonie Zatoki Gdańskiej, na Suwalszczyźnie, na południowym wschodzie, miejscami na ziemi lubuskiej, w Wielkopolsce czy na Kujawach. Wiatr słaby i umiarkowany. Tak będą jutro wędrowały chmury nad Polską, czyli będą na wschodzie i na północnym zachodzie. Tam możliwe przelotne opady deszczu, ale praktycznie wszędzie jutro też powinno pojawić się słońce. Sprawdzamy szczegóły. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce będzie padać wszędzie, z wyjątkiem Gorzowa. I uwaga, Gorzów będzie jutro najcieplejszym miastem. osiemnaście stopni w najcieplejszym momencie dnia. W pozostałej części regionu od trzynastu do siedemnastu stopni, wiatr słaby i umiarkowany. Północny wschód. Tutaj opad deszczu możliwe w Suwałkach i w Białymstoku. Poza tym padać nie powinno i do siedemnastu stopni. Wiatr również słaby i umiarkowany. Podkarpacie, Lubelszczyzna, Małopolska z opadami deszczu praktycznie wszędzie z wyjątkiem Kielc. Dobra informacja jest taka, że w całym regionie powinno pojawić się słońce gdzieś pomiędzy opadami. Wiatr słaby i umiarkowany od dziesięciu do szesnastu stopni. Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Najpogodniej w Opolu wiatr słaby i umiarkowany. Sprawdźmy kolejne dni. Co nas czeka? No chciałabym powiedzieć, że już rozpogodzenia do bezchmurnego nieba i już upały, ale jeszcze chwilę. W niedzielę do dwudziestu stopni i popada praktycznie wszędzie z wyjątkiem centralnej części Polski. I w poniedziałek opady ominą południowy zachód i na zachodzie będzie najcieplej dziewiętnaście dwadzieścia stopni. W kolejnych dniach